Cześć, jesteśmy na spacerze w górach. Nikogo nie ma na szlaku, więc puszczę Zikusie. Zikuś, siad! Siad! Bardzo ładnie, zostań. Odpinamy. Zostań. Biegnij! Świetnie. Teraz może się bawić. Pewnie będzie szukała patyków. Ale spróbujemy ją czymś zainteresować. Zikuś, nie wolno! Chodź! Hop! Bardzo ładnie! Jeszcze raz, Zikuś! Hop! Świetnie! Do mnie! Bardzo ładnie, zostań! Zostań. Biegnij! Super! Idziemy. E, idziemy. Zikuś! Do mnie! Tak jest mądra psinka, tak jest świetnie! Zika! Do mnie! Siad. Pięknie.